Hej, hej kochani, Vlogmas. Tak, nastała taka teraz era na YouTube, że każdy kręci vlogmas, więc ja też postanowiłam. Vlogmas będzie trochę taki świąteczno-wyjazdowy, bo jak już Wam zdążyłam powiedzieć w ostatnim filmiku, przegrałam zakład i dziś jedziemy po buty. Tak, ja nie prowadzę, rączki mam tutaj, prowadzi mój mąż, jedziemy sobie najpierw na Marywilską po naklejki do paznokci. Tak, jakoś dałam radę go namówić, żeby pojechać po te naklejki. I potem jedziemy do tego Faktora. No, uwielbiam tam jeździć, po prostu kocham Faktor. No ale dobra, mam nadzieję, że uda mi się w ogóle coś z tamtych miejsc dla Was nagrać. I powiem szczerze, że ostatnio na Marywilskiej widziałam fajne ozdoby świąteczne. Jak się uda, to może kupię, jak się nie uda, to też się nic nie stanie. Także widzimy się niedługo. Pa!
Chodź.
Włączam aparat, żeby coś do Was jeszcze powiedzieć a propos świąt, a mój mąż komentuje, że pan za nami w samochodzie bardzo namiętnie dłubie sobie w nosie. I przyznam szczerze, może się trochę wyklepię, ale czasami mój palec też ma chęć wylądować w nosie właśnie podczas jazdy samochodem. Ja nie wiem, co to w ogóle jest. Mogę włączyć radio? O, dobrze. I tak a propos świąt, bo właśnie w radiu lecą jakieś takie melodie świąteczne. Ja Wam chciałam właśnie powiedzieć, że Renata jest ogromną fanką właśnie tych wszystkich ozdób świątecznych. Ja nie bardzo, ale właśnie chcę kupić fajne lampeczki. Mam nadzieję, że może mi się uda. Ale zdradzę taki nasz domowy sekret, że u nas w mieszkaniu, tak, jest nas dwójka, trójka teraz z Franią, to mój mąż ubiera choinkę, tak. To mój mąż wiesza cukierki na choince, to on na przykład w tamtym roku dostał szału świątecznego, bo stwierdził, że potrzeba nam jeszcze jakichś tam łańcuchów i biegał po Biedronkach, dokupował. Więc trochę to tak może inaczej niż u wszystkich, bo wydaje mi się, że to bardziej kobiety mają parcie na takie rzeczy. Ja absolutnie nie. Ja przed świętami zawsze mam i dużo pracy, sprzątania, a mówię takie dekorowanie i tak dalej nie bardzo mi pasuje. Dobra, mamy jeszcze kawałek, gdzie w ogóle jesteśmy?
Do Błonia dojeżdżamy.
Do Błonia dojeżdżamy, tak, czyli mamy jeszcze sporo kilometrów. I powiem Wam jeszcze jedno, że bardzo żałuję, że nie posiadamy z Renatą żadnego mniejszego aparatu, bo na taką lustrzankę żadnego uchwytu raczej nie kupię i trochę mi ciężko tak dla Was nagrywać. No ale tak, wyciągam okulary, bo świeci straszne słońce. Dzisiaj ma być w ogóle do 10 stopni, czyli mój ból głowy, podejrzewam, pojawi się w trakcie dnia.
Już jest 9.
9 jest? No, 9 stopni, to jest nienormalne. Mamy Mikołajki 6 grudnia, a jest 10 stopni.
No, bo 9 to tam dobije do 10. Słońce świeci, ja mówię, wyciągam swoje rajbany, tak. I mój mąż teraz też stwierdził, że będzie chciał jeszcze jedną rzecz z Warszawy, tak, żeby mu coś kupić. Ale ja powiem jedno, ja się już z tobą nie zakładam. To nie ma szans w ogóle, absolutnie.
Sam sobie.
Tak, sam sobie kupi. Sam sobie kupi okulary przeciwsłoneczne, na to zapowiedziałam, że może najlepiej byłoby kupić coś z polaryzacją, bo często właśnie gdzieś tam sobie jeździmy i takie okulary jako dla kierowcy byłyby chyba najlepszym rozwiązaniem. Zobaczymy, jak to wygląda cenowo. Także tak, co teraz robimy? Teraz to będzie przerwa, nie powiem na co. No, nie dmuchaj mi świnia jedna, no. <laughs> Na tytoń, moi kochani, tak. <coughs> Ale mój mąż pali stanowczo mocniejsze papierosy ode mnie. Ja wiem, że oglądają nas też młodzi ludzie, także
Nie polecamy.
nie polecamy, tak. Dobra, bo już otwiera szybę, będzie za głośno. Wyciągam okulary, papierosek i jedziemy dalej. Pa. Tak jak patrzę, co do Was nagrywam, to chyba jestem stanowczo za blisko, ale jak już wspominałam, lustrzanka inaczej nie da rady. Właśnie mijamy McDonalda w Błoniu, ale tak po włączeniu aparatu zaczęliśmy z Radkiem dyskutować na temat tego dłubania w nosie podczas jazdy samochodem. I mój mąż ma na to odpowiedź. Otóż chodzi o to, że w samochodzie jest wyjątkowo suche powietrze. I rzeczywiście tak jest. Ja w domu na przykład nie mam takiej ochoty dłubać sobie w nosie, a w samochodzie tak, więc może to rzeczywiście jest to suche powietrze, które tutaj mamy w aucie, nie wiem. Będę Was prosiła też o napisanie w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Mówię tutaj właśnie szczególnie do osób, które się poruszają autami, czy też mają tak z dłubaniem w nosie podczas jazdy. Teraz ja nawet tak o tym gadam, już zaczyna mi coś po prostu przeszkadzać, zaraz będę musiała wyciągnąć chusteczkę. Ty nie rozwijaj tak prędkości, bo jeszcze z tym aparatem po prostu wariat. Tak, ale jeździmy bardzo, bardzo spokojnie, ale powiem Wam, ostatnio właśnie jak jechaliśmy na Bakalarską po wiązanki i mój mąż, jemu się to po prostu naprawdę nie zdarza, najechał na podwójną ciągłą. I ja tak sobie dla żartu powiedziałam, o Radek, 500, nie? I zakiwali, także no, teraz to już w ogóle jeździmy bardzo, bardzo ostrożnie i też Was przestrzegam, szczególnie w takim okresie przedświątecznym, bo już chyba mijaliśmy dwa takie z suszarką patrole policji. Zresztą jest właśnie taka pogoda zmienna i tak dalej, nas też często dotyka ból głowy, więc za kierownicą my w tej chwili jedziemy ile?
90.
90 to jest bardzo ekonomicznie, tak, w ogóle jest puściutko, więc można sobie na to pozwolić. Także tak, moi kochani, no, może to nie tak, że miał być vlogmas świąteczny, a zaczyna się to vlogmas o dłubaniu w nosie. Ale któż inny jak nie ja mógłby nagrać dla Was coś takiego. Także tak, widzimy się już w Warszawie.
Wjeżdżamy na Marywilską. I tylko dla waszej informacji, bo ja jestem zielona, jeżeli chodzi o te klimaty, jeżdżę trochę jakby na VIP-a. Radziu, jaka to jest w ogóle dzielnica Warszawy?
Żeranie.
Jesteśmy na Żeraniu, na ulicy Marywilskiej. To jak tutaj jest w sumie bardzo prosty. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w niedzielę. Jest hala jedna. Oj, oj. No.
Nie ma 10 godziny, zaznaczmy.
A, tak, jest za 10 dziesiąta i zaraz zobaczycie, ile tutaj już jest aut. Ja właśnie Radkowi tłumaczyłam, gdzie ma zaparkować, na co on mówi, że słuchaj, łapiemy pierwsze wolne miejsce, gdzieś po prostu blisko w ogóle wejścia.
Ale próbujemy dojechać.
Próbujemy, tak teraz będzie trochę pod słońce, ale tutaj jest ta cała hala. Tak, tutaj widać, Radziu, twój telefon.
Stary, poczciwy telefon.
Stary, poczciwy telefon, ale Radek sobie chce wymienić, ale coś tam mu nie za bardzo wychodzi. W ogóle kiedyś zamówił, ten telefon miał być dla mnie, bo on jest taki w kolorze złotego, ale zawsze jakoś jest tak, że ja odziedziczam to, co jest nowe, a Radek zostaje przy starych. Ale i tutaj wam jakby mówię, że tak zawsze powinno być. Dobra, tutaj jest główne wejście, jest choinka oczywiście, tak. I już możecie zobaczyć, że z tamtej strony ile było samochodów i ile jest tu. Ja tylko naprawdę mam ogromną nadzieję, że pozwolą mi nagrać te kartony z tymi ozdobami. Mogłabym to zrobić jakoś incognito, ale sami już wiecie, czym nagrywam. Tą wielką cegłówką jakoś się z Renatą nie możemy dorobić małego aparatu. Więc tak to wygląda. No. Także z tym zaparkowaniem, no może nie będzie takiej tragedii, słuchaj, bo widzę tutaj jakieś miejsca.
To wszystko daleko od wejścia.
No ale wszystko daleko, no. A mój Radek jest taki trochę jak moja mama. Najlepiej to gdyby zaparkował w samych drzwiach, prawda? Ale nigdy nie robimy tego, że nigdy nie parkujemy dla miejsc dla inwalidów. I jeszcze mój Radek ma w ogóle zboczenie takie, że musi idealnie zaparkować. A jak ktoś, nie daj Boże, najedzie na linię i zaparkuje nie tak, to Radek mówi, już bym takiemu mandat, bo blokuje miejsca, bo to, bo tamto. Ale dobra, no i co? Tu powinniśmy gdzieś parkować, bo tutaj gdzieś jest to z paznokciami.
Z drugiej strony.
Z drugiej strony hali jest to z paznokciami? To nie, mi się coś pomyrdało. Dobra. Widzicie, ścisk.
Dlatego jeździsz na VIP-a, bo ja wszystko pamiętam.
No dokładnie. <laughs> Dlatego, że jestem kierowcą takim niedzielnym, jak jeżdżę po Sochaczewie, to w sumie wszystkie znaki i tak dalej znam na pamięć. Jak nie daj Boże coś zmienią, to jestem w szoku, prawda? No, ale tutaj, no widzicie jak jest. O, hala jest naprawdę ogromna i tym głównym wejściem, jak wejdziecie, to jesteście na tej takiej alei, gdzie są te takie rzeczy właśnie droższe, elegantsze, a tutaj taki budynek z boku trochę bardziej, o, już widać to.
Tak, stawiają wielkie molochy metalowe, a rzeczy z cegły czy z czegoś wyglądają właśnie tak jak to tu. Ja tego kompletnie nie rozumiem, tak się też stało z naszym Chemiteksem, ale no cóż, no życie. Życie. Dobra, bo to się pewnie jeszcze zejdzie, co?
Pewnie tak.
Szkoda karty. Jedne takie szanelki, czarno-białe, złote, to. Jeszcze jedno. Poczekaj. Były gdzieś świąteczne. I są. Mikołajki. Bo u nas, moi drodzy, nie będzie żadnej ekskluzywnej knajpy i nie będzie żadnego sushi i tudzież innych w drogich restauracjach. My pożywiliśmy się tutaj, mogę, nie pokażę już, bo w sumie zjedliśmy. Bułki słodkie sobie kupiliśmy na Marywilskiej, ale powiem tylko tyle, że ja <clears throat> tak, mam tutaj o kanapkę, tak. I tutaj mam w boczku, jeszcze nie będzie tego widać, soczek w kartoniku z Biedronki. I my tak się odżywiamy w czasie naszych podróży. Znaczy czasami wstępujemy gdzieś na jakieś jedzenie. Ale tak szybko Wam pokażę, co kupiliśmy. Naklejek Wam nie pokażę, ponieważ rzuciłam je z tyłu. Ale muszę Wam pokazać jedną rzecz. Ła! Radziu, VIPa wieziesz. Gwiazdę YouTube'a.
Mhm.
Uspokój się.
Zaraz ci koledzy po drugiej stronie dadzą gwiazdę. Nie jedną.
<laughs> Kupiliśmy przysmaczki dla naszej Frani, tak. Rodzice są w stolicy, więc coś naszej dziecince trzeba kupić. Jakieś takie poduszeczki. Pani powiedziała, że mają fajne składniki, przeczytaliśmy, więc kupiliśmy. Tak, co jeszcze kupiliśmy? Pokażę Wam jeszcze, może tutaj, żeby było widać trochę stolicy, a nie naszą deskę rozdzielczą naszym Lamborghini. Kupiliśmy sobie jeszcze właśnie oprócz tych naklejek na paznokcie, bo w sumie tylko po to tam pojechaliśmy. Weszliśmy właśnie do stoiska spożywczego i kupiliśmy sobie dwie takie milki, których normalnie w sklepach nie ma, z płynnym nadzieniem. Miętowa oczywiście dla Radzia i orzechowa dla mnie, ale popróbujemy oboje tych czekoladek. Może zrobimy jakiś teścik z nimi. Ciekawe, czy są w ogóle dobre. Tak, kupiliśmy sobie jeszcze okulary, znaczy Radek sobie w sumie kupił okulary z polaryzacją, bo jak widzicie słońce jest takie, zresztą na ryby ci się przydadzą, nie?
Tak.
Tak. Bo Radziu jest zapalonym wędkarzem. Co mogę tutaj jeszcze pokazać, co kupiliśmy? Nie, no to wszystko. Buły słodkie, przysmak dla Franki i za 80 zł zakupiłam tych naklejek, ale teraz Wam ich nie pokażę, bo taki i tak nie byłoby nic widać, więc to dopiero w domku. Gdzie teraz jedziemy?
Wola Parki właśnie sobie uświadomiłem, że za późno zjechałem.
Aha.
Pomyliły mi się centra handlowe.
Nie mamy nawigacji. Radziu jest naszą nawigacją.
Nie jest w Warszawie potrzebna nawigacja.
Tak, Radziu wszędzie potrafi dojechać, także mówię, ja jeżdżę totalnie na VIP-a. Odpoczywam sobie na miejscu pasażera. Mam tylko brudną szybkę, ale to już jest w moim obowiązku ją umyć, także jak nie, jutro to jej nie umyję, nie będę miała czasu. Może pojutrze po prostu wezmę samochód do mamy, to wymyję.
No ja mogę zrobić w samochodzie wszystko oprócz mycia przedniej szyby.
O, tak. Radziu się do tego nie nadaje, ale odkąd kupuje mi Tenzi, mogę spokojnie myć, bo naprawdę jest bardzo, bardzo brudna. Ale akurat po takiej wycieczce do Warszawy wymyję i będzie na Sochaczew czyściutka. Dobra, to za ile mamy tego Wola Park?
No muszę przeskoczyć na drugą stronę, więc 10 minut.
Dobra.
Pomyliło mi się z Fortem Wola.
A.
Fort Wola mamy pod ręką, a Wola Park musimy niestety przejechać przez Powstańców Śląskich na równoległą ulicę.
<laughs> Nie
Ale ja lubię jeździć po Warszawie, więc jakoś mi to absolutnie nie przeszkadza.
No to spoko. Dobra, to jedziemy. Właśnie wyjechaliśmy z Wola Parku. Na totalnie pusto, nic nie kupiliśmy. Tak, Radek mierzył jedne buty, ale były za małe, więc jednak został Faktor. Nie uda się nigdzie indziej. Boże, jaki ten aparat jest ciężki. Właśnie, wyłącz może to radio, co? Bardzo bym cię prosiła. Ja może szybę zakręcę, tak. To mój pierwszy raz kręcenia takiego w samochodzie, więc moi kochani, wybaczcie. Ale muszę się z wami podzielić informacją, ponieważ pierwszy raz byłam w TK Maxie. Tak, weszliśmy. I powiem wam szczerze, no okej, ja oglądam filmiki dziewczyn i TK Maxx, TK Maxx, a tam po prostu ceny, jeżeli chodzi o te duperelki na przykład świąteczne, no cuda, cuda i jeszcze raz cuda, ale cudne też były ceny, więc popatrzyłam i grzecznie ze sklepu wyszłam. Więc moi drodzy, fajna była choinka za 54 zeta, taka świeczka duża, błyszcząca, ale 54 zeta zapłacić za świeczkę to dla mnie, no nie, lekka przesada. Dobra, więc mówię, aparat jest ciężki, jedziemy do Faktora, daleko mamy?
No 10 minut jazdy.
10 minut jazdy, więc ja sobie tak spokojnie wypalę i sobie tam pojedziemy i zobaczymy. Mijamy właśnie Lidla. My też musimy zrobić jakieś zakupy w ogóle spożywcze, bo w domu pustki, mamy tylko przysmaki dla Franki.
Podzieli się z nami.
Najwyżej pochrupiemy, no, z proteinkami i tak dalej. Dobra, to widzimy się już w Faktorze. No i jesteśmy. Faktory, miejsce w Warszawie, którego ja nie cierpię. Tak. I muszę też wspomnieć taką sytuację, jak kiedyś z jednym panem próbowaliśmy zmieścić się w jedno miejsce parkingowe. No i tutaj mogę pochwalić mojego bohatera, bo dał radę, tak. Radziu był pierwszy. Rzeczywiście, chyba nawet byliśmy pierwsi do tego miejsca. Wjechał tym naszym, to wtedy stylakiem już byliśmy, no nie? Tak.
A ten facet, w ogóle Radek tam jeszcze chwilę ten samochód chodził i tak dalej, on wylazł, że tak powiem, typowy warszawiak, bez obrazy dla oczywiście warszawiaków, mieszkańców stolicy, ale tam do mnie, jakbym nie znalazł miejsca obok, to bym ci wpie tego i tak dalej. I on to krzyczał do mnie, kobiety, bo Radek siedział w samochodzie, ja mu tylko puknęłam po prostu się w czoło i mówię, co za wariat, nie taki narwaniec. I też właśnie takie sytuacje sprawiają, o tak, takie sytuacje sprawiają, że gdzieś to zapada mi w pamięć i robi się taka anty na takie miejsca, dlatego tutaj jakoś tak, no nie lubię. Zresztą wiecie, że ja nie jestem też fanką takich rzeczy oryginalnych, droższych, dlatego no ja to bardziej lumpeksy i inne miejsca, a nie Adidasy, nie Adidasy i to bardziej Radek, tak.
Tak, to ja.
Chociaż on kupuje sobie coś bardzo, bardzo rzadko. Radek, patrz, Stilo w jakim ładnym kolorze. Dlaczego my takiego nie mamy?
Bo jest trzydrzwiowy.
Aha, rozumiem.
Jest trzydrzwiowy, nie dwudrzwiowy.
Dobrze, no granatowe też może być. Dobra, szukamy miejsca parkingowego. Mamy, wow! Może być. To co? Wysiadka?
Chyba tak.
No to co? Idziemy. Już po faktorze. Było długo i było i ciężko.
I ciężko, i ciężko.
Ale kupiliśmy Radziowi buty, tak, za 199 zł, buty z Wenezji. Może nic takiego bardzo specjalnego, ale najważniejsze, że założył na nogę i stwierdził, że są wygodne. No bo on ma szeroką stopę, tak. Mierzyliśmy i buty Tony'ego, czy Toniego, zwał jak zwał. Byliśmy w Gino Rossi, byliśmy jeszcze w innych sklepach.
W Lacoście.
W Lacoście, tak, też mierzyliśmy, a chyba tylko nie weszliśmy do Eko. Tak, chyba tam nas ceny trochę przerażają, więc tam po prostu już sobie darowaliśmy. No a co ja sobie kupiłam? <laughs> Bo oczywiście musiałam sobie coś kupić, tak. I zaczepiła nas pani z Linda. I wyszło na promocji, wzięłam sobie dwie czekolady, słuchajcie, duże z orzechami. I te czekolady będę jadła, tutaj kobiety wiedzą kiedy. Jest parcie na słodkie. Tak, Radziu potwierdza, nie, że ja wtedy jem dużo, dużo czekolady.
Tak, oj tak.
Tak. Ale kochasz mnie.
Bardzo.
No i to jest najważniejsze, więc on znosi to dzielnie, ja też jakoś daję radę. Teraz jest duży zapas. Dobra, skręcamy.
Cich.
Mhm.
Konie jadą.
<laughs> Nieźle, co?
No.
A tu, moi kochani, w Chodakowie możemy sobie kupić meble używane, tak. Tutaj jest meble pod akacjami. My na to tak mówimy, taka nasza sochaczewska Ikea. Także już wiecie, jest to na przyrządzie w Chodakowie. Dla zainteresowanych. Dobra, jesteśmy już. I teraz zobaczymy, jak tam nasze dziecko. Cześć, kochane! No i tak, taka to jest miłość do Radka. Ja sobie tutaj postoję. Tak, tak, kocha Radzia. No.
No. Frania. Frania. Ja też tu jestem. Chodź, kochane moje piękne, powiedz, pojechali na tyle czasu. Dobra, kawę zabieram. Wchodzimy. O Boże, zaduch jest, trzeba okno otworzyć. A jeszcze kawka. Powiem tylko tyle, że wypiłam orzechową i moje zakupy z Warszawy wyglądają tak, że tak jak sobie myślałam, kupiłam 4 czekolady, ale muszę Wam pokazać na koniec coś jeszcze. O Jezu, to nie to. Już. Jeszcze jedno, że wczoraj dostałam od bardzo fajnej dziewczyny czekoladę Galaxy. Także tak. Dobra, i jeszcze zanim bateria padnie, bo patrzę, że już po prostu miga mi na czerwono, pokazuję szybko dziewczyny naklejki. Mówię, wydałam całe 8 dych i naklejki wyglądają tak. Taka złota krateczka, taka złota jakby panterka. Tutaj mamy te znaki Chanela, tutaj jest złoto czarne, tu złote. Tutaj kupiłam dwa blankieciki takie kolorowych naklejek, są takie muffinki, takie same. Tu są Mikołajki, nie Mikołajki, na to będę namawiała Renatę, żeby sobie zrobiła. Czarne znaki Chanela i takie jeszcze czarne kwiatuszki i różne takie rzeczy. Będziemy testować, będziemy sprawdzać. Kocham paznokcie, także tak. I co teraz? Teraz to, moi drodzy, bateria do ładowarki, a ja ściągam buty i odpoczywam. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, wiem, że ten vlog był tylko taki, vlogmas był tylko taki samochodowy, ale uwierzcie mi, tam na tej Marywilskiej nie za bardzo było można kręcić, ani nigdzie indziej. O, Radziu idzie z Franią na spacerek. Także tak, muszę France dać jeszcze przysmak. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Kciukujcie, subskrybujcie. Jeżeli chcecie filmik o tych naklejkach, żeby coś dla Was nagrać, dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam Was gorąco. Radek, Ty też pozdrawiasz?
Tak.
Tak, macie pozdrowienia od Radka. Pa, pa!